Cześć, z tej strony Łukasz z PoWarszawsku. Dzisiaj odkryję przed Wami kolejne miejsce. Może nie tajemnicze, może nie ukryte, ale pewnie nie każdy o nim wie. Jestem w Alejach Ujazdowskich i kieruję się do...
Do ogrodu botanicznego, będącego od tysiąc osiemset osiemnastego roku pod pieczą najpierw Warszawskiej Szkoły Lekarskiej, później Królewskiego Uniwersytetu Warszawskiego, a dziś samego Uniwersytetu Warszawskiego.
Dziękuję bardzo.
Jest trzecim najstarszym po ogrodzie botanicznym, e, Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz tym z Wrocławia, najstarszym ogrodem botanicznym w Polsce. Początkowo zajmował powierzchnię dwudziestu dwóch i pół hektara, jednak po powstaniu listopadowym i zamknięciu uniwersytetu powierzchnię ogrodu zmniejszono o trzy czwarte do około pięciu przecinek szesnaście hektara.
Co najlepsze, ten ogród jest naprawdę duży. Zobaczcie, za mną przeróżne przejście i zakamarki. Tam w dole dalsza część parku, stamtąd przyszedłem. Naprawdę niesamowita rzecz. Jest poniedziałek, godzina dziesiąta, jedenasta dwadzieścia. Jestem tu sam, więc naprawdę jest niesamowicie. Słońce świeci, tysiące czy dziesiątki tysięcy roślin, wiewiórki i ja. Jest ekstra.
Ogród jest czynny codziennie i w dni świąteczne w godzinach dziesiąta siedemnasta. Trzeba pamiętać, że w poniedziałki zamknięte są szklarnie. Bilet normalny kosztuje dwadzieścia złotych, a ulgowy dziesięć. Zachęcam Was serdecznie, odwiedźcie to miejsce.